Udostępniajcie, udostępniajcie, udostępniajcie dziewczyny i zaczynamy. I zaczynamy. Zacznę tylko dwa ostatnie komplety dresowe mi zostały. Rozmiar S na M pasuje na L-kę też. Dziewczyny, ja noszę L-kę i spokojnie weszłam, nie mam nigdzie tu luźno, jeszcze mam luz spokojnie. Dwa ostatnie komplety zostały z welurku, sześćdziesiąt cztery złote. Został w kolorku takim bordowym i
Dobra, sto siedemdziesiąt pięć osób jesteśmy, super dziewczyni. Ale pak zabrałem da służę.
A tam
Koftoka moja. Udostępniamy dziewczyny jeszcze mocno, mocno, moje kochanutki. Dajcie jeszcze troszkę do góry. dwieście osób. Dajemy dziewczyny piękny kompleks za udostępnienie. Mamy dziewczyny piękna bluzka jeszcze.
Wybrałam opaskę z perełkami i nie było w paczce detergenta.
Tak, pani Elżbieta, tu jest kochana. Jeszcze tu mam spakowana nawet. Tu jest pani Elżbieta. Zapomniałam dołożyć do paczki. Dobra.
dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych wkładane przez górę, trzymające rozmiarówkę i tylko mamy już do czterdziestki. Nie mamy już czterdzieści jeden z tego. Od trzydzieści sześć do czterdzieści. Sweterek, który mam na sobie, to jest taki golfik. Bardzo proszę. Taki golfik w kolorze śmietankowym. Taki dosyć modny w tym bardzo sezonie. Nie jest to polski producent. Spódnica, spodenki z ekoskóry? Nie. Nie.
I nastroju znajdzie coś dla siebie na tej płycie. To jest balada, tak mówiłem, reggae z funkiem, jest dancehall, jest rap, jest roots reggae. Są trzy kawałki, które już znacie: Get Up, Poetry Lose i Talizman, który był pierwszym singlem promującym tę płytę. Więc to będzie niezła składanka gatunków.
Ten. Mm, godzina, godzina, ona pije godzina kawa, dwie godziny kawa. Jeszcze wiesz co robi ona? Jak sprząta, ona pije pięć godzin kawa. Pije, pije, daje do lodówki, potem wyciąga, znowu. <laughs> Ja od razu jak wodę go piję.
No ja herbata, nie?
Ale pyszne ty robisz kawa. Smakuje jak ten. Mm, nie. Jak to się nazywa ten? Nie.
Cztery. B i C i tu my mamy tak, czarny kolor, czarny ze złotem. Zobaczcie, taki piękny ma dzwonek tutaj ten mankiet, ten szlafroczek. Jest koszulka, y, tutaj ma gumeczki i ona jest od siedemdziesiąt pięć do osiemdziesiąt pięć. Pod
Wam dziewczyny, już sprawdzam, czy ja mam tutaj wymiary. Nie mam wymiaru. Dobra. Bluzeczki koralowe, w międzyczasie Wam pokażę.
Mm, wiem, o które chodzi. No brałam już je tyle razy, dobierałam te woskowane. Są super, wiem, bo jeszcze w tamtym roku je miałam i też sama je miałam dla siebie. Po prostu chodziłam w nich non-stop. E, raczej nie będę już ich miała. Już je tyle razy domawiałam, że no raczej ich nie będę mieć.